Cześć, witam Was na moim kanale. Od 15 lipca tego roku można składać wnioski na tak zwany test niezależności sędziego, które to wprowadziła nowelizacja ustawy o Sądzie Najwyższym, która właśnie dała możliwość uczestnikom takich postępowań prawo do domagania się od sądu stwierdzenia, czy sędzia daje gwarancję niezawisłości i bezstronności. To jest ustawa akurat tak zwana prezydencka, która miała niby tutaj załagodzić spór z Komisją Europejską, natomiast tak naprawdę ta nowelizacja i ta ustawa jest bez sensu, to jest troszkę takie mydlenie oczu, bo już obecnie istniejące przepisy pozwalały na stwierdzenie tego. W oparciu o obecnie istniejące przepisy były również takie składane takie wnioski, na przykład, żeby sąd odwoławczy badał to, czy w składzie zasiadała osoba uprawniona i tak dalej. Natomiast niestety zdarzali się również klakierzy, którzy przyklaskiwali obecnym rządzącym i nawet wśród radców czy adwokatów były kierowane wnioski dyscyplinarne przez rzeczników dyscyplinarnych, jeżeli pojawił się akurat na przykład w zarzutach apelacyjnych taki wniosek. I mimo tego, że to po prostu rzecznik nie wszczął tego z urzędu, ale po prostu z zawiadomienia rzecznika dyscyplinarnego sądów powszechnych, który oczywiście jest nominatem obecnej władzy, takie postępowanie zostało wszczęte i żeby było zabawnie, jeszcze zostały postawione zarzuty. Mimo że oczywiście rzecznik mógł to od razu po prostu rzucić do kosza, po prostu stwierdzić, że dane zachowanie takiego radcy to nie jest żaden delikt dyscyplinarny i po prostu nikomu nie psuć krwi. Ale wracając do tematu, ten test niezależności sędziego jest przeprowadzany na podstawie ustawy Prawa urzędowania sądów powszechnych. No i w artykule 42a początkowo był wpisany zakaz kwestionowania umocowania sądów i Trybunałów Konstytucyjnych, organów państwowych oraz organów kontroli ochrony prawa. To jest zakaz podważania statusu sędziego. To miała być tak zwana mała ustawa kagańcowa, którą ten przepis Ministerstwo Sprawiedliwości zaproponowało już jakiś czas temu, zgodnie z którym tutaj przepis artykułu 42, paragraf 1, w ramach działalności sądów lub organów sądów niedopuszczalne jest kwestionowanie umocowania sądów i trybunałów konstytucyjnych, organów państwowych oraz organów kontroli ochrony prawa. Paragraf 2 było niedopuszczalne jest ustalenie lub ocena przez sąd powszechny lub inny organ władzy zgodności z prawem powołania sędziego lub wynikającego z tego powołania uprawnienia do wykonywania zadań z zakresu wymiaru sprawiedliwości. No i takie przepisy było tutaj do tej pory, czyli generalnie narzucony jakby odgórnie zakaz badania tego, czy po prostu sędzia akurat tutaj spełnia wymogi tej bezstronności i niezależności. Stąd właśnie to jest mowa o tej właśnie małej ustawie kagańcowej. Natomiast teraz to dopuszczany paragraf 3, zgodnie z którym dopuszczalne jest badanie spełnienia przez sędziego wymogów niezawisłości i bezstronności z uwzględnieniem okoliczności towarzyszących jego powołaniu, jego Postępowaniu po powołaniu na wniosek uprawnionego, tutaj mówimy o stronie, o którym mowa w paragrafie 6, jeżeli w okolicznościach danej sprawy może to doprowadzić do naruszenia standardu niezawisłości lub bezstronności mającego wpływ na wynik sprawy z uwzględnieniem okoliczności dotyczących uprawnionego oraz charakteru sprawy. I taki wniosek, kiedy należało składać, na to wskazuje paragraf 4. Wniosek o stwierdzenie przesłanek właśnie, o których mowa powyżej, w paragrafie 3, może być złożony wobec sędziego wyznaczonego do składu rozpoznającego sprawę w pierwszej instancji lub apelację z wyłączeniem spraw, w których termin do ich rozpoznawania i wydawania orzeczenia nie jest dłuższy niż miesiąc od dnia złożenia pisma procesowego wszczynającego postępowanie w sprawie. No i tutaj domyślam się na podstawie teraz tego paragrafu 4 tamto postępowanie wobec radcy prawnego, który składał taki właśnie wniosek w apelacji, taki zarzut apelacyjny powinno już zostać umorzone dawno. Zgodnie z paragrafem 5 taki wniosek składa się w terminie 7 dni od dnia zawiadomienia uprawnionego do złożenia wniosku o składzie rozpoznającym sprawę. Po upływie tego terminu, o którym właśnie mowa w zdaniu pierwszym, prawo do wniesienia wniosku wygasa. Sąd przy doręczeniu pierwszego pisma w sprawie zawiadamia uprawnionego do złożenia wniosku w składzie rozpoznającym sprawę, a także w każdym kolejnym, jeżeli skład rozpoznający w sprawie uległ zmianie. Czyli tak naprawdę to sędziowie sami powinni akurat zawiadomić stronę, że mogą być takie okoliczności, czyli przykładowo na przykład mogli zostać powołani przez taki neo-KRS. Natomiast takich wniosków generalnie ogółem spłynęło do sądów póki co 22. Z czego to wynika? No, chociażby z tego, że większość osób nie wie, że jest taka możliwość złożenia takiego wniosku. Po drugie, tak jak powiedziałem, te wnioski są też bez sensu, ale też po trzecie, nawet właśnie sami sędziowie, którzy byli rekomendowani przez tą nową Krajową Radę Sądownictwa, nie informują stron o takich okolicznościach. Ja przynajmniej akurat się nie spotkałem, mimo że już ustaliliśmy, że na przykład w kilku postępowaniach, w których na przykład nasza kancelaria bierze udział, jest taki sędzia, natomiast ze strony tutaj sądu nie było żadnego takiego ruchu, więc no cóż, jeżeli by się pewnie działo coś dziwnego w tych postępowaniach, no to prawdopodobnie taki wniosek zostanie złożony, albo ewentualnie sam klient złoży taki wniosek, jeżeli po prostu mu się taki wyrok nie spodoba. Czyli to wprowadza po prostu nieco większe zamieszanie i będzie większa niepewność co do tego, czy sprawa została rozpatrywana przez prawidłowo ustanowiony polski sąd. Oczywiście ten wniosek o tak zwany test niezależności sędziowskiej powinien spełniać pewne warunki formalne. Ja może nie będę tutaj teraz cytował tych wszystkich przepisów, bo to byłoby zbyt rozległe. Natomiast powiedziałem, że już istnieją obecne przepisy, które by pozwalały na takie działanie. Zarówno w procedurze cywilnej, jak i w procedurze karnej mamy takie pojęcia iudex suspectus i iudex inhabitatis, czyli tutaj prawo przewiduje, że są pewne przypadki, gdy sędzia podlega wyłączeniu od rozpoznawania danej sprawy, Czy to właśnie z mocy samej ustawy, albo nawet na wniosek strony. I przykładowo w kodeksie postępowania cywilnego mam ten artykuł 48 Kodeksu Postępowania Cywilnego, czyli kiedy sędzia podlega wyłączeniu z mocy samej ustawy, tak zwany iudex in habilis. I sędzia jest wyłączony z mocy samej ustawy, punkcik pierwszy, w sprawach, w których jest stroną lub pozostaje z jedną ze stron w takim stosunku prawnym, że wynik sprawy oddziaływa na jego prawa lub obowiązki. I punkcik drugi, w sprawach swojego małżonka, krewnych lub powinowatych w linii prostej, krewnych bocznych do czwartego stopnia i powinowatych bocznych do drugiego stopnia. Akurat tutaj była taka zabawna sprawa, bo pamiętam, bo w czasach, kiedy akurat byłem jeszcze asystentem sędziego w sądzie rejonowym, to akurat była taka historia, że stawił się tutaj powód, strona, no i przyszedł na to posiedzenie, popatrzył się na panią sędzię i stwierdził, że no bo tutaj sędzia jest jego siostrą, mieli tą samą mamusię, więc on wnosi o wyłączenie. <laughs> No i kuriozalna sytuacja, no oczywiście nie było takiej sytuacji, natomiast no, sąd musiał odroczyć tutaj <laughs> termin tego posiedzenia i przekazać akurat tej sprawy do innym sędziom, żeby rozpatrzyli, czy faktycznie są takie okoliczności, które by oznaczały, że no, sędzia <laughs> powinien być włączony z mocy samej ustawy. No ale takich zabawnych historii w pracy w sądzie było więcej. Nawet kiedyś się zdarzyło, że do sądu rejonowego w Gdyni jeden taki obywatel, no to wniósł nawet granat kiedyś, więc było zabawnie. Po trzecie, w sprawach związanych z nim z tytułu przysposobienia, opieki lub kurateli. Po czwarte, w sprawach, w których był lub jest jeszcze pełnomocnikiem albo był radcą prawnym jednej ze stron. To ma akurat tutaj praktyczne znaczenie, że się akurat zdarzają, że po prostu adwokaci czy radcy prawni przechodzą po prostu, zmieniają po prostu barwy i zostają sędziami. Szczerze mówiąc, akurat moim zdaniem to powinien być jedyny tak naprawdę domyślny sposób dojścia właśnie do zawodu sędziego. Zawód sędziego powinien być ukoronowaniem zawodów prawniczych, no niestety póki co nie jest. Póki co są to aplikacje ogólnej sędziowskiej i po prostu kandydaci na sędziów są po prostu szkoleni, jak przy każdej formie instytucjonalnego kształcenia. No i to niestety nie jest dobre, bo takim osobom brak zawsze tego doświadczenia życiowego i zawodowego. No i potem chodzą takie różne kwiatki. Oczywiście nie generalizując, to nie jest nie u wszystkich sędziów. Natomiast powiedzmy samo, dojście do tego zawodu sędziego to powinno być inne, zmienione. Po piąte, sprawa, w których w instancji niższej brał udział w wydawaniu zaskarżonego orzeczenia lub też w sprawach o ważność aktu prawnego z jego udziałem sporządzonego lub przez niego rozpoznawanego oraz sprawach, w których występował jako prokurator. To akurat tak przeskakując do innej procedury w sądach administracyjnych często się zdarza, bo czasami akurat sędziowie, obecni sędziowie, to kiedyś pracowali, na przykład byli pracownikami organów skarbowych, potem po prostu doszli do tego zawodu i się na przykład okazywało, jak było termin rozprawy, przychodzili i zobaczyli tą osobę, że jakiś kurde tak znajomy z nazwiska, zaczęli tutaj wertować, że się okazało, że jednak no faktycznie kurde rozpoznawali tą sprawę jako kiedyś pracownik organu. Więc też to akurat takie sytuacje w sądach administracyjnych były. Po szóste, w sprawach o odszkodowanie z tytułu szkody wyrządzonej przez wydanie prawomocnego orzeczenia niezgodnego z prawem, jeżeli brał udział w wydaniu tego orzeczenia. Czyli to jest nieco Logiczne. I paragraf drugi. Powody wyłączenia trwają także po ustaniu uzasadniającego je małżeństwa, przysposobienia opieki lub kurateli. I paragraf trzeci. Sędzia, który brał udział w wydaniu orzeczenia objętego skargą o wznowienie postępowania lub skargą nadzwyczajną, nie może orzekać co do tej skargi. No i tak jak powiedziałem, podobne zasady są w procedurze karnej. I tutaj w tym artykule 40, paragraf pierwszy jest dodatkowo chociażby, jest też dodatkowa taka różnica, że na przykład był świadkiem czynu, o który sprawa się toczy, albo w tej samej sprawie był przesłuchiwany w charakterze świadka lub występował jako biegły. I to są akurat takie przesłanki ustawowe, kiedy sędzia podlega wyłączeniu z mocy samej ustawy. Natomiast mam także artykuł 49 Kodeksu Postępowania Cywilnego. Jest jego oczywiście odpowiednik w postępowaniu karnym, artykuł 41 Kodeksu Postępowania Karnego. Niezależnie od przyczyn wymienionych w artykule 48, sąd wyłącza sędziego na jego żądanie lub na wniosek strony, jeżeli istnieje okoliczność tego rodzaju, że mogłaby wywołać uzasadnioną wątpliwość co do bezstronności sędziego w danej sprawie. Paragraf drugi, oczywiście za okoliczność, o której mowa w paragrafie pierwszym, nie uważa się wyrażenia przez sędziego poglądu co do prawa lub faktów przy wyjaśnianiu stronom czynności sądu lub nakłanianiu do ugody. To jest akurat obowiązek sędziego. Takie postępowanie to musi robić. Niestety czasami akurat strony, które idą w sądzie, to błędnie odczytują intencje, mimo że akurat to wynika z przepisów prawa, to uważają, że po prostu oni tutaj sędzia ich zmusza do czegoś. Dodatkowo tutaj w kodeksie postępowania karnego te przepisy są troszkę inaczej sformułowane. Zgodnie z artykułem 41 sędzia ulega wyłączeniu, jeżeli istnieje okoliczność tego rodzaju, że mogłaby wywołać uzasadnioną wątpliwość co do jego bezstronności w danej sprawie. Paragraf drugi. Wniosek o wyłączenie sędziego zgłoszony na podstawie paragrafu pierwszego po rozpoczęciu przewodu sądowego pozostawia się bez rozpoznania, chyba że przyczyna wyłączenia powstała lub stała się stronie wiadoma dopiero po rozpoczęciu przewodu. I to akurat ma dosyć, te przyczyny wyłączenia mają charakter praktyczny, bo mogą stanowić o nieważności postępowania w przypadku procedury cywilnej lub to jest tak zwane bezwzględne przyczyny odwoławcze w przypadku procedury karnej. I tak, w przypadku procedury cywilnej Kodeks Postępowania Cywilnego w artykule 379 wskazuje, że nieważność postępowania zachodzi i tutaj mamy taki fajny punkcik czwarty, jeżeli w skład sądu orzekającego był sprzeczny z przepisami prawa, albo jeżeli w rozpoznaniu sprawy brał udział wyłączony z mocy ustawy. I właśnie na ten artykuł 379 punkcik czwarty właśnie wskazywali, że jeżeli, właśnie tutaj było wskazywane, że jeżeli skład sądu orzekającego był sprzeczny z przepisami prawa, to akurat wskazywali na te okoliczności, że sposób powołania sędziego albo jego powiązania z obecną władzą wyłączał tak naprawdę, dawał uzasadnione wątpliwości co do jego bezstronności i na tej podstawie wywodzili, że taka osoba nie jest sędzią w rozumieniu akurat tutaj prawa unijnego i prawa polskiego. A paru takich sędziów, co robili oszałamujące kariery za obecnej władzy, no to się znajdzie. I tutaj, tak jak powiedziałem, w procedurze karnej również są takie przepisy, artykuł 439 Kodeksu Postępowania Karnego i Paragraf pierwszy. Niezależnie od granic zaskarżenia i podniesionych zarzutów oraz wpływu uchybienia na treść orzeczenia, sąd odwoławczy na posiedzeniu uchyla zaskarżone orzeczenie. Jeżeli tutaj mamy po pierwsze, w wydaniu orzeczenia brała udział osoba nieuprawniona lub niezdolna do orzekania, bądź podlegająca wyłączeniu na podstawie artykułu 40 KPK. No i punkcik drugi, sąd był nienależycie obsadzony lub którykolwiek z jego członków nie był obecny na rozprawie. Są akurat też takie bezwzględne przyczyny odwoławcze, które zresztą sąd drugiej instancji powinien brać pod uwagę z urzędu. I akurat właśnie sąd drugiej instancji przed tak zwaną tą ustawą kagańcową dosyć często sięgał do tego przepisu. I cóż, jak widać, te obecnie 22 wnioski na tak zwany test niezależności sędziego wskazują, że to niezbyt nowa procedura się niezbyt tutaj cieszy popularnością. Ja tutaj mogę gwarantować, że akurat wnioski o wyłączenie sędziego lub akurat takie na wyłączenie z mocy ustawy, czy ten iudex suspectus 49, to się zdarzają o wiele częściej. I nawet w ramach tylko jednego wydziału, jednego sądu rejonowego, no to w tym czasie to już byłoby ich, no to ich liczba to jest od kilkunastu do kilkudziesięciu. Więc ten test niezależności sędziego na podstawie nowelizacji ustawy o prawo urzędowania sądów powszechnych, no to jest troszkę taka sztuka dla sztuki, chyba troszkę mydlenie oczu. No i cóż, tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.